No witam Państwa. Już w najbliższych godzinach, kilkudziesięciu godzinach może się okazać, czy najważniejsza obietnica Prawa i Sprawiedliwości, mianowicie to, że pani Beata Szydło zostanie premierem rządu, to się w ogóle ziści. Otóż bardzo wysokie prawdopodobieństwo jest takie, że nie, że zostanie premierem po prostu Jarosław Kaczyński, bądź pani Beata Szydło będzie kompletnym figurantem w tym rządzie, bez jakiejkolwiek autonomii, jeśli chodzi o dobór ministrów. No i dlaczego coś takiego w ogóle jest możliwe? Dlaczego, dlaczego Andrzej Duda jako prezydent ma jakąkolwiek autonomię, a Beata Szydło de facto po wyborach no, jest na łasce prezesa partii Jarosława Kaczyńskiego. No otóż, o ile prezydent R P ma no, ograniczone możliwości w obecnym systemie, no to został wybrany przez naród, tak? Przez kilkanaście milionów ludzi, które zagłosowało na niego w drugiej turze wyborów prezydenckich. A pani Beata Szydło jest tylko jednym z dwustu trzydziestu pięciu posłów PiSu w obecnym Sejmie, którzy, zosta- którzy ci posłowie pochodzą z rekomendacji wydanych przez centralny aparat partii kierowanej przez Jarosława Kaczyńskiego. Takie rzeczy są możliwe tylko w partiokracji. I ten problem partiokracji yy, przewidział i najlepiej wytłumaczył właśnie Paweł Kukiz. I teraz, jeśli no, ta obietnica wyborcza zostanie złamana albo będzie ona zrealizowana w bardzo pokrętny sposób, no to jaka jest gwarancja tego, że kolejne obietnice wyborcze będą w ogóle realizowane? No praktycznie żadna. No właśnie na tym polega problem tej partiokracji, że można ludziom robić takie szopki w postaci objazdu Polski przez przyszłą premier, a później no w sumie to zrobiła swoje, może odejść. No to jest takie bardzo instrumentalne traktowanie kobiet, to też było wypominane niejednokrotnie przez opozycyjne partie. No ale jaka jest rada na absolutne rządy Kaczyńskiego? Otóż Jest to system prezydencki. Jedyną osobą w Polsce, która może powstrzymać Kaczyńskiego, jest Andrzej Duda. I tylko może prawdziwie mu się przeciwstawić i prowadzić prawdziwie suwerenną politykę, jeśli skłoni się do pomysłów zmian konstytucyjnych proponowanych w strategii Kukiz piętnaście, przygotowanej przez obecnego posła Stanisława Tyszkę. Więc no, można, można oczywiście liczyć na to naiwnie, że Kaczyński będzie dobrym premierem, czy tam takim nadpremierem, ale w, właśnie w obecnej ordynacji ma on praktycznie władzę absolutną, jeśli jeszcze prezydent Duda będzie pokornie spełniał wszystkie jego de facto rozkazy. Z tym, że on nie musi spełniać tych rozkazów. On może yy, wybić się na autonomię, ale żeby mieć tą całkowitą autonomię, no to musi dojść do zmiany na system prezydencki. Dla PiSu w obecnej ordynacji system prezydencki jest wybitnie nie na rękę. Byłby może gdyby, był, może gdyby prezydentem był Jarosław Kaczyński, aczkolwiek tak nie jest. I tutaj pokładam nadzieję w panu prezydencie Dudzie i oczywiście w Pawle Kukizie i jego posłach, że będą oni wywierali nacisk na PiS, żeby doprowadzić do tej zmiany konstytucji. Bo bez tego może nas czekać właśnie dyktatura i tak zwana kaczyzacja. A jakie będą jej efekty, no tego nie jesteśmy w stanie przewidzieć.